Cześć! Witam po raz kolejny w odcinku z serii Paczka z Chin i zapraszam do obejrzenia nowego unboxingu. Sam jestem ciekaw, co tym razem dostałem. To jest większa paczka, jak widzicie. Także bardzo ciekawe, co tym razem być może. Już sam nie wiem, czego mogę się spodziewać po ostatnim odcinku. Także widzicie sami, że już otwieram i zobaczymy. Może to jest to, co przypuszczałem, że będzie w ostatnim odcinku. Także zaraz się wszystkiego przekonamy. O, pusto, jak widzicie. Tutaj dobrze zapakowane. Także, o, już jak widzicie. Torebka, o, na początek kostka stykowa. Coś w stylu płytki miedzianej. Tylko że możemy używać to wpinając do tego diody i nie musimy nic lutować do naszych projektów. Bardzo fajna sprawa. Na Allegro za takie coś zapłacimy koło 8 zł. Ja kupiłem na eBayu za 4. Także warto. A teraz przyjrzyjmy się temu. Tak, to jest to, o czym chciałem Wam powiedzieć w poprzednim odcinku. Jak widzicie, torebka antystatyczna, dobrze zapakowane. I można zacząć otwierać. Nie wiem, jak to tutaj jest zrobione. Będę sobie musiał nożem pomóc. Widzę. O. I otwieram. Nie uszkodzę nic, nie. Powinno iść. Ach, jak Chińczyk zapakuje, to nie ma. O. Dobra. Idzie. Także proszę bardzo. O, wychodź. Muszę rozwalić. Jednak. Pewnie już się zastanawiacie, co to jest. Zaraz Wam pokażę. No, wyszło, ok. Jest to przetwornica zmiennonapięciowa, obniżająca napięcie. W kolejnych odcinkach będę chciał Wam pokazać, jak to działa dokładnie. Po prostu mam zasilacz 24 V, który chcę bardziej uniwersalny zrobić. Zasilacz ze starej drukarki. I po prostu będę w to podpinać i regulować tym oto tutaj potencjometrem napięcie. Przyjrzyjmy się, jak wygląda ta przetwornica. A więc wykonana jest dosyć solidnie. Z tyłu są jakieś ślady z czyszczenia, prawdopodobnie jeszcze resztki kalafonii, ale nie ma żadnych zimnych lutów. Wykonana bardzo precyzyjnie.
Przyciski działają. Także resztę zobaczycie w następnym odcinku. W takim razie dziękuję za uwagę. Jeżeli chcecie zobaczyć więcej ciekawych rzeczy, jakie dostaję z Chin, zapraszam do subskrypcji mojego kanału oraz odwiedzenia mojej strony na Facebooku. Dzięki, cześć!